Messi. Messi gra z numerem dziesięć. Ronaldo gra z numerem siedem. dziesięć odjąć siedem równa się trzy. Messi ma jednego syna. trzy dodać jeden równa się cztery. Messi pierwszą złotą piłkę zdobył w dwa tysiące dziewiątym roku. dwa tysiące dziewięć dodać cztery równa się dwa tysiące trzynaście. W dwa tysiące trzynastym roku nagrodę za najlepszą bramkę roku dostał Zlatan. Imię Zlatan ma sześć liter. sześć liter ma również Suarez. Suarez i Messi grają w Barcelonie. Barcelona rymuje się z Korona. Barca w dwa tysiące piętnastym roku zdobyła poczwórną koronę. Real nie zdobył wtedy nic. Real Madryt. W Realu gra Gareth Bale. Transfer Bale'a do Realu był najdroższym transferem w historii piłki nożnej. Słowo transfer rymuje się z answer. Answer po polsku to odpowiedź. Słowo odpowiedź ma dziewięć liter. Ma dziewięć liter, ma razem piętnaście liter. pięć odjąć jeden równa się cztery. piętnaście dodać cztery równa się dziewiętnaście. Messi dawniej grał z numerem dziewiętnaście, wtedy kiedy grał razem z Ronaldinho. Nazwisko Ronaldinho ma dziesięć liter. Wiesz, co jeszcze ma dziesięć liter? Nie mylisz się. Illuminati.
Messi jest Illuminati.